Od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku powstaje Biblioteka i Forum Kultury w Oleśnicy, czyli nowa instytucja w wyniku połączenia Biblioteki i Miejskiego Ośrodka Kultury i Sportu. Jak bardzo się zmieni? Działalność biblioteki się nie zmieni, myślę, że prawie w ogóle. Także uspokajam czytelników, biblioteki pozostają w tych samych miejscach i będą funkcjonowały równie dobrze jak dotąd. Jeżeli chodzi o sferę działalności MOKiS-u, to od lipca pewne zmiany już nastąpiły. Pojawił się Teatr Sztuk w Kościele Świętego Jerzego, Brama Wrocławska jest czynna codziennie. Zmiany, które zapoczątkowaliśmy od pierwszego lipca, będą kontynuowane po pierwszego stycznia i tutaj połączenie instytucji jest tylko takim zabiegiem formalnym.
Rozumiem, że stan osobowy jednostki nie zwiększy się w jakiś taki duży, e, dużo znaczący sposób.
Nie, nie zmieni się w znaczący sposób. Pewne rotacje następują w wyniku czy zwolnień lekarskich długotrwałych, natomiast generalnie nie zamierzamy zmieniać specjalnie składu osobowego obu instytucji.
Skąd taka formuła, żeby właśnie połączyć te obie instytucje zajmujące się kulturą w jeden taki wspólny organ? Czy chodzi właśnie o usprawnienie zarządzania kulturą w mieście, czy może też przy okazji szukanie pewnych oszczędności?
Zdecydowanie nie chodzi o oszczędności. Myślę, że pan burmistrz kilkakrotnie podkreślał, że na kulturze nie powinno się oszczędzać i, i bardzo się cieszę, że tak uważa. Natomiast zdecydowanie chodzi o usprawnienie zarządzania kulturą i funkcjonowania, o usprawnienie animowania kultury w mieście, o lepsze wykorzystanie pięknej bazy lokalowej, którą w tej chwili obie instytucje dysponują.
Moja Oleśnica kropka p l.